Cześć, nazywam się IzitapP i witam was na mapie Nolife'a, Nolife'a sześć sześć sześć. Niedawno, jak wypuścił filmik z tą mapą, właśnie ściągnąłem sobie ją i zobaczyłem, co, czym to się je i nawet mi się podoba. No i tak. O, tam coś jest. Nie widziałem tego wcześniej. Dobra, przeczytajmy zasady. Główne cele mapy. Zrób dom, szukaj skrzyń, rozbuduj wyspę, zrób farmę, wykonaj wszystkie zadania z ciemnego domku, uzyskaj sześćdziesiąt cztery chleba, zrób fabrykę kobla. To będę musiał jeszcze popatrzeć na necie, jak się robi, bo nie wiem. Zdobądź dziesięć gun-, gunpowderów, a nie gun-, gunpowderów. Graj na normalu. A właśnie, a czy ja nie mam peaceful? Dobra. Możesz przebudować, przebywać tylko na wyspie i czarnym budynku. Czego ja już słyszę gdzieś pająka? Tam coś jest. Dobra. Zetnijmy to drzewo. Albo nie. Pierwsze wezmę trochę dirtu, zbiorę. A się ściemnia. Zbiorę trochę dirtu, żeby obkrążyć tą wyspę tak, to powiększyć ją, żeby nigdzie mi żadna sadzonka nie uciekła. Bo na pewno mi się jeszcze przyda. Ten pająk chyba się zabija. Albo i nie. Dobra. Może mi już wystarczy. Tak, żeby chociaż o dwa poszerzyć. Żeby mi nic nie uciekło. I zaraz tylko zetniemy to drzewo. Zrobię sobie kilofa i łopatę. To mi się na pewno teraz przyda, bo tu jest dużo dirtu. Aha, kilof mi się nie, chyba nie przyda. No dobra. To zrobimy sobie łopatę, zbierzemy trochę piachu. Kurde, jeszcze trochę. I pójdziemy zobaczyć, co jest w tym domku. Może przy okazji znajdę jakąś skrzynię. Mm. Ile mi tego będzie potrzebować? Z dwadzieścia jeszcze zbiorę. Jeszcze dwa. Dobra. Jeszcze? Nie wziąłem. Dobra, ten pająk mnie denerwuje. Mm, jeszcze raz. Dobra. Oby mi przynajmniej z pięć wypadło. O, skrzynia. Ha. Dobre. Ciekawe, co w środku.
Ale pierwsze zetnijmy drzewo. Woda? Fuck. Moje sadzonki. Ha. Pochodnia, o, łopata na wykończeniu. Jedzenie i dwa żelaza. Dwa żelaza. Hmm. Kurde, noc się robi. A i mam nowego skina. I gram na wersji jeden dziewięć o, fajny księżyc. jeden dziewięć yy, pre-release czwórka. Najnowsza. Dobra. Noc jest, żadna sadzonka mi najgorzej nie wypada. O, jest jakaś. Fuck. Muszę to jakoś zatamować. Fuck. Dobra, chociaż jedna jest. Mm. Kurde. Nie wiem, jak tego zatamować. Kurde, tylko jedna? No nie, za mało. Ciekawe, co to jest. Nie przypomina mi to skrzyni. Chyba że tam jest klocek i dopiero skrzynia. Bo skrzynia jest teraz mniejsza. Zaraz mi ta woda zepchnie w przepaść. Przydałoby się skrzynię zrobić. Jest! Dwie sadzonki. Przydałoby się jeszcze. Fuck. Zaraz sobie to pochodnie zepsuję. Dobra. Dwie, chociaż dwie sadzonki. Zaraz mi tu coś zje. Dobra, to w tym czasie pozbierajmy sobie trochę piachu. No przecież ta łopata to... Ile? Jeden czy dwa? Trzy. <laughs> Dobra. Drewno. Jedną pochodnię mam, to mi na razie wystarczy. Na pewno zrobię workbencha. Um, z dwóch sobie zrobię patyki. Nie no dobra, z jednego. O tak. I łopatę. I rozwalmy tu trochę tego dirtu.
Tylko żeby mi nic się nie zespałniło na tych kawałkach ziemi. I oby spadło. Jak się już tam coś zespałni, to niech spadnie z tą wodą. Fajnie by było. Wolno ten kaktus rośnie coś. Dobra. Nie, może będę się po prostu kopał takim schodami spiralnymi w dół. Aha. Dobra. W sumie to nawet nie mam pochodni. Chociaż jak będzie dzień, no to bym się tutaj gdzieś kopał. E, może tak. Żebym tylko nie spadł gdzieś. Tego nie. Niech mi ten kaktus rośnie. No i po opłacie. Kurde. Nie bardzo mam ochotę w nocy kopać. Najgorzej te pająki. Dobra, nic, mam dwa żelaza, zrobię sobie miecz. No i trudno. Eee, <laughs> nie będę używał too many items. Bo ściągnąłem sobie tylko po to, żeby zobaczyć, co jest nowego w tej wersji. Obiecuję, że nie będę używał. A jakbym nawet użył, to byście zobaczyli. Bo skąd bym miał te przedmioty na takiej małej wysepce? O nie! Ach, a ja właśnie zrobiłem miecz. Kurde. Tam coś jest. Tak myślałem, że właśnie gdzieś zaraz znajdę żelazo. Aj. Fuck. O, nie jest miło. Ale mam pomysł. Tak, chociaż żeby mnie nie zrzucili. Trzeba sobie jakoś radzić, nie? Dobra. Jednak się przyda ten miecz, ale mógłby być też drewniany w sumie. Czego nie widzę, że ich uderzą? Ile tu tych spawnerów jest?
Ale można expa na tust, na cuc. Ale idę po tą pochodnię. Najgorzej jak będę wracał, to czy, to mi się, czy coś mi się tu zespałni. Kurde. Nie no dobra. Trzeba poczekać na dzień. A w tym czasie sobie jeszcze trochę po pokopiemy może. Nie no. Nie no, poczekam na dzień. Dobra, zatrzymam teraz nagrywanie. I jak będzie już ranek, to włączę. Zaraz wracam. Kurde, nie ten guzik. Fail. <laughs> Zaraz wracam. Jej, słońce wstaje! W końcu. Chociaż czekałem może z dwie minuty. Dobra. Popatrzmy na ten wschód słońca. Bardzo, bardzo ładny. Ale jeszcze jakby to było jakieś morze albo coś. Dobra. Idziemy. Idziemy, ale idziemy... Aha, dobra, weźmy tą pochodnię. Dobra. Kurde, zastanawiam się, czy nie zrobić sobie skrzyni. Bo jak gdzieś jakiś głupi przypadku zginął. O, i teraz widać już e, uderzenia. Oj, siedzi pod sufitem. Nie wiem, czy mi to coś pomoże. Przekonamy się. O nie, no nie. Nie, no nie. Tak bez skrzyni. What the fuck. Nie no, w sumie mogę spawner rozwalić, to dobra. Potłuczemy to chwilę. Ciekawe, czy to się rozwala dłużej niż obsidian. A. Chyba nie, bo już jest, już jest przy końcu chyba. Chyba nie. O nie, no. Nie, no to jest już... Nie. No przecież nie rozwali admin bloka. Ale mogę rozwalić skrzynię, tylko nie wiem, co jest pod nią. Chyba nic. Nie, dobra, jest klocek. E, yellow wool, dobra. Jeszcze dwie i będę miał łóżko. Nic tu więcej nie ma? Chyba nie. Dobra. Przydałby się kilof kamienny.
Zróbmy sobie jeszcze parę patyków. Kolejną łopatę. I kilof. Aj, zapomniałem posadzić drzewa. Hmm. Muszę sobie zrobić drugie schodki. Przydałoby się... Nie no. Oj, mam skrzynię, świetnie. Eee, dobra, postawmy to drzewo tutaj. Eee, to na pewno. Drzewo. Dirt, dirt. Dobra, tu jest teraz wszystko cenne. Wezmę tylko to i... Wezmę właśnie tylko to i to. Chociaż to też jest bardzo cenne. No dobra. Mm, to może się tylko w tą stronę. Kurde, to jest straszne po prostu. O, o! O! Kurde, no miałbym już kilof żelazny. Ale mam węgiel za to. I wózek ze skrzynią. Hm. Ale mi się trafiło nieźle. O, i tory. Dobra, idę to schować. Nie no, pokopię jeszcze trochę. I tu w ogóle jest, robię to odwrotnie wszystko niż w zwykłym Minecrafcie, bo w Minecrafcie to kopałbym w nocy. A tutaj muszę w dzień. Wow. Ho. Fajne, ale... Przekonajmy się, czy jest takie bardzo rozmyślane. Chyba nie. Bo dobra, rozumiem, obsidian chroni mnie przed wykopaniem yy, żelaza. Ale jednak tak nie jest. Kurde. Zdaje mi się, że jak rozwalę ten dirt, znaczy ten ka... O kurde, co to jest? Ten kawałek desek, to zdawało mi się, że wpadnę do tego. Znowu obsidian, ale to jest dziwne, że wpadnę do tego spawnera, co słychać z zombiakami. Dobra, rozwalmy to. Mamy trochę desek. Ciekawe, czy to jest dookoła, jak tak, to się bardzo cieszę. Dobra. Teraz by się przydała siekiera, ale nie ma co marnować drzewa. Śnieg! Dajmy sobie trochę światła. Zaraz mi coś zespałni. Boję się, że tam będzie zombiak. Tam na pewno będzie zombiak.
A może nie? Tylko nie wiem, po co mi ten śnieg. No ale dobra. Eee, przydałby mi się kamień. Jednak nie jest dookoła. Hm. Nie skręca, no nie skręca. Ale o, już mam dziesięć drewna. Nie jest źle. I coraz bardziej denerwują mnie te zombiaki. Aha, to jest obsidian, dobra. Podkopmy się pod tą skrzynię. A w sumie to przecież mogę to rozwalić. Będę miał płotki. O, jest kolejne. Coś długo rozwalałem tą skrzynię. Ale po co tu tyle obsidianu? A, chyba że jest misja w tym ciemnym domku. Chyba tak się nazywa. Żeby dostać się do piekła. Bardzo możliwe. No ale żeby wydobyć obsidian, muszę mieć diamentowy kilof. Ciekawe, czy w ogóle dużo mi zostało jeszcze do dna tego. No, trochę zostało. Mam nadzieję... O, jest kamień. Mam nadzieję, że jeszcze dużo takich ciekawych rzeczy, jak to na przykład znajdę. W tej, nie wiem, w tym prost-, w tym prostokącie? W tej bryle dirtu, tak powiem. Dobra, ale rozwijamy się, bo już mamy trochę kamienia. I dwa węgla. Nie jest źle. Tylko z chęcią bym znalazł źródło, ym, tych zombiaków. Mam łopatę, wiem. O, jest i, jest i ten krzemień. Nawet dwa. Dobra, ale mam tą wełnę. Wolę z nią pójść na górę. Aha. Fuck. Dobra, nie ryzykuję tak. Mm, tędyk. O, już mam czwarty poziom. Co to jest? Jezu. Jeszcze mi tu bugów brakowało. Zaraz będę mógł wydobyć to żelazo. A muszę mieć też węgiel. A w sumie mogę drewnem przypalić. O, już jedno wyrosło.
No. Rozwijamy się, nie powiem. O, prawie mi jeden spadł. Aha. Trochę to poszerzę. Dobra. Zetniemy to drzewo i będę powoli, kończy, powoli kończył pierwszy odcinek. Dawaj, dawaj. Ciekawe, ile z tego sadzonek będzie. Mam nadzieję, że więcej niż dwie. Chyba że tamte mi gdzieś spadły. Tutaj rośnie. Może będę stał przy krawędzi. Dawaj, dawaj. Może więcej wypadnie, kiedy rozwalą. Już jedną widzę. Dobra. O, jest następna. O! Chyba jednak teraz więcej wypada, jak się rozwala liście. Jest, kolejna. Bo wcześniej pamiętam, że jak rozwalałem drzewo i same z liście znikały, to dużo więcej sadzonek wypadało, niż jakbym rozwalał je ręką. Ale teraz widzę, że jest odwrotnie. Mam pięć sadzonek. O tak. A teraz bym z chęcią zatamował tą wodę. Um, nie, dobra, dam radę. Dobra. Jeszcze spod spodu. Fuck. A, w sumie mogę przecież podpłynąć, ale szybko pływał. Dobra. Pozbyliśmy się wody. I tym sposobem skończ, skończę odcinek. Komentujcie, subskrybujcie i łapka w górę. Na razie.